Dla mnie to jest traumatyczne każde usłyszenie syren straży pożarnej. I nagle dostaję telefon, że pożar w Lubaniu jest. No i wspomnienia wróciły i widok naszych płomieni w naszym ogrodzie, na naszej posesji. Znowu taki lęk.
Jadąc w poniedziałek do pracy, zauważyłem duże płomienie, dym. Myślałem, że to znowu mój zakład się pali. A to płonął zakład wulkanizacji.
Przepraszam, żeby nie było, że uderzę drzwiami. Naprawdę, to obróć obiekt. Proszę nie filmuj, to nie filmuj. No obróć ten obiektyw.
4 marca 18 roku podpalono mi żywopłot. 1 maja spalono mi altanę. 3 maja podpalono mi firmę.
Na tej całej długości był żywopłot.
Tak.
I on spłonął.
Spłonął, ale od wewnątrz. Tu w tym miejscu przecięli siatkę i weszli, bo są ślady, jak szli w stronę altanki. Znaleźliśmy tutaj skrzynkę. Karnister z paliwem był 5-litrowy. Tutaj taki domek letniskowy mieliśmy. Bałem się, że po prostu ogień się przeniesie już na budynki.
Jakie są straty? Dlaczego to się wszystko nie spaliło?
Bo akurat pracownicy byli w pracy, zauważyli dym i wskoczył pracownik jeden na dach wiadrami, zaczęli gasić, a drugi dzwonił w międzyczasie po straż pożarną. Rok czasu był spokój, umorzyli moje sprawy podpaleń i znowu się zaczęło.
Jedna osoba ma zakład pogrzebowy, który nas dotyczył podpalenia, druga osoba z tej rodziny ma wulkanizację i tu była podpalona druga wulkanizacja. To nie jest przypadek zbieżność obcych ludzi, tylko dla mnie to jest jedna, jak to nie wiem określić, szajka, jedna grupa.
Czy to prawda, że zarówno wy byliście zastraszani, że zostaniecie spaleni przez tą rodzinę, jak i ci państwo z tego warsztatu samochodowego?
Tak. Ja byłem zastraszany przez właściciela zakładu pogrzebowego, a zakład wulkanizacyjny był zastraszany przez syna, który prowadzi zakład wulkanizacyjny obok poszkodowanego w pożarze ostatnim.
To jaka jest wersja pana jako ojca, jeśli chodzi o syna?
A wersja może być jedna, no jak może ktoś chcieć podpalić swój niebezpieczny zakład i swoje sprzęt, swoje auto, swoje wszystko. No weź to wykonaj. Teraz wszystkich można aresztować, jak się chce. Zabiera swojego auta, pali swoje auto, pali swoje opony. No bez jaj. I nieubezpieczony zakład?
No ale oni twierdzą, prokuratura, że jakieś są nawierty, że gdzieś była wybita szyba, wrzucona butelka.
Ale ty, czy ktoś widział tam mojego syna?
Ja nie wiem.
No właśnie. I wychodzi na to, że podpaliłeś swoje i liczysz na to, że się nie zajmie samochód, nie zajmie się warsztat, wiedząc o tym, że jest nieubezpieczony. A to kurde już kpina jest. A jakby podpalał, to na pewno by się nie dał nagrać na kamerze, no ludzie. A czy pan prokurator coś pokazał?
Nie, ze śledztwa nie pokazuję rzeczy. A co to jest napisane?
No to super, przesłuchaj. Ja nie filmuj tego na razie. Nie filmuj, nie.
Kto to jest ten człowiek?
Ten człowiek, który zeznał, że kurde widział Piotrka.
Oświadczam, że moje zeznania nie były prawdziwe i zostałem do nich nakłoniony groźbą aresztu. Oświadczam, że nie wiem, kim jest druga osoba widoczna na nagraniu z monitoringu. Zaprzeczam, aby wówczas spotkał Piotra U. To jest pracownik tutejszy?
Tak. Ten człowiek poszedł do sądu, został w sądzie przesłuchany. Chociaż sąd zastosował areszt, gdzie wyraźnie stwierdza, nie rozpoznał. Ewentualnie pisze wyraźnie. Zasugerował mu i nakłonił do tego policjant. No to jak to jest?